Moje. Adam Soroko, czy to była najkrótsza walka w twoim życiu?
Nie, miałem krótsze.
30 sekund.
Tak?
Czy 30 sekund, no.
Tyle trwa?
Jestem ciekawa, jak ty w ogóle swoim okiem z perspektywy właśnie wygranego ocenisz tą walkę, ponieważ no, to było coś, gdzie tak naprawdę nie było czasu na zastanowienie się. To był jeden ruch i koniec.
No. Tutaj starałem się, kurczę, wiesz.
Stifler jest bardziej ucieszony od ciebie. Jestem ciekawa, czy ty...
Kurwa, ja się cieszę, że my to mamy za sobą, po prostu nie wiem, jak to wytłumaczyć. Ja nie mam złej krwi, kurwa, do niego. Rozumiesz, ja chciałem to zakończyć właśnie szybko, bezboleśnie i po tym. Bo nie to, żebym nie wierzył, że Stifler może wygrać, ale po prostu nie wierzyłem, że ja mogę przegrać. No.
A jeżeli chodzi o Stiflera, on jest zadowolony, mimo po prostu werdyktu. A czy ty jesteś w ogóle ze swojego tutaj tego, co pokazałeś, dumny?
Nie do końca, nie. Nie, cieszę się, że obroniłem przed obaleniem i kurwa i odwróciłem go na siatce i no, zrobiłem to, co trenowałem, ej, sobie wyobrażasz, zareagowałem instynktownie. Syk, syk, no ja jak nic, no ostro.
Trochę czasu potrzebowałeś, żeby ta walka doszła do skutku, ale już jest po niej. Spytałam się wcześniej o Bombardiera. Ta walka myślę, że byłaby dla widzów trochę ciekawa.
Ja bym nie wyszedł z chłopem, co waży 150 kilo, kurwa.
To jak myślisz, co miał Stifler w głowie, że to zrobił?
Nie no, kurwa, ja nie mam pojęcia, to mi nie o to chodzi, że ja się boję. Dla mnie to dla mnie, kurwa, to nie sportowa walka. Kurwa, Steve to się przygotowywał, wy ten, kurwa, gdzie tam? Oni sobie nie wyobrażam, toż to ciup jest. Kurwa, no 150 kilo, kurwa. Ja wolałbym poświęcić te 3 miesiące na kogoś, nie wiem, kurwa, od jakiegoś zawodowca dostać w pizdę.
Odnośnie zawodowców, wszystkie walki tutaj dzisiaj trwają naprawdę bardzo szybko.
Szybka gada.
Wszystkie praktycznie kończą się w pierwszej rundzie, w ogóle w pierwszych, wiesz, parunastu sekundach. Nie wiem, czy miałeś okazję widzieć walkę Adama Oknińskiego z Kornikiem właśnie, Arturem Sowińskim. Ona trwała, wiesz, no 3 pełne rundy były. Była naprawdę dobra. Czy
Byłem zdziwiony. Toż to kot jest. Kurwa. Toż ja w więzieniu oglądałem, kurwa, walki jego przecież, kurwa. Wiesz co? Kurwa.
wspomniałeś, że chciałbyś zawalczyć z Tarzanem? Skąd ten pomysł?
Ale kurwa, bo się zajebiście...
Chyba fryzurę macie podobną.
Nie, to jest pierwszy, dzięki Tarzanowi i Zusi poznałem, co to są freak fighty w ogóle, bo jak siedziałem w więzieniu, w ogóle się tym nie interesowałem. Ale mówią Tarzan, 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 wiesz. I kurwa, nielegalnie sobie obejrzałem tą kurwa walkę jego, właśnie nie wiem z kim, kurwa. Mówię, jaki kurwa kot, mówię, co to za federacja w ogóle, wiesz. Wariaco to chyba Heilig był? Tam gdzieś tam kurwa walczył i właśnie Zusi też, mówię, kurwa, mówię, co tu się w ogóle wypierdala, mówię, co to jest? Tak, i już nie oglądałem tego dalej, wiesz.
I jestem.
Teraz jesteś w pewnym...
Będzie fajna walka.
Z tego, co mówiłeś, jesteś w pewnym stanie trzeźwości.
Nie, jara.
Dobra, ale jestem ciekawa, jak wyglądało w twojej głowie dzisiejsze wyjście do walki. Właśnie, czy ono było spokojniejsze od tych wcześniejszych, czy jak to co się działo w twojej głowie? Chwila zwątpienia nastąpiła?
Nie, ja nie tyle co wątpię w siebie, ale kurwa, męczy mi się mózg strasznie tym wszystkim. Troszeczkę więcej rzeczy zauważam przez to, że byłem w więzieniu, bo niektórych rzeczy nie znam i kurwa się rozpraszam bardzo szybko. O, może tak ci powiem, mnie bardzo dużo kosztuje energii, żeby się skupić na walce tylko, rozumiesz? Bo ja bym zaraz, o kurwa, kolorowe coś, o, pyk, pyk, bo ja mam ADHD, od dzieciaka w ogóle, żebym ja robił lekcję, to musiałem mieć czysto wszędzie, nie mogło było być żadnych kolorów, nic, kredek, nic, jeden ołówek, długopis. Ja robiłem lekcję, bo się rozpraszałem zaraz, wiesz.
To się dziwię, że Stifler ciebie nie rozproszył, mając tyle kolorowych tatuaży na ciele. Co dzisiaj
Wierz mi, że prawie każdy jego tatuaż pamiętam.
Tak?
No. O, Johnny'ego Bravo, tak, no, zwała co? Po kurwa popka.
A co dzisiaj ciebie rozproszyło najbardziej na walce?
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Ciężko stwierdzić.
Nie rozproszyło mnie nic, bardzo się cieszę, z kurwa kibicom chciałem podziękować, ej, ale koty, ja pierdolę się kurwa <laughs> ostrymi kotami te. No.
Jesteśmy w Szczecinie.
Głodny zaraz umrę, no mów, no.
Jesteś głodny? A bo ty wagę jeszcze wczoraj.
Nic przez 5 godzin, bo kurwa żołądek tak ściśnięty, wiesz, bo walka, wszystko, dlatego czy ten, bo ja idę zjeść, kurwa.
Tylko stresu tego jest sporo. Jak ty sobie radzisz właśnie z tym całym stresem? W jaki sposób ty to wyładowujesz z siebie?
Modlitwa, sport, do nie nadąża para. <laughs>
Dziękuję tutaj bardzo za rozmowę.
Dzięki, dzięki.